To będzie ciężki dzień. Dzień dobry z tej strony, Piotr. I tak jak mówiłem, ten odcinek nie będzie łatwy. Może faktycznie nie jest jakiś super cringey, ale jest po prostu głupi. Ja nie byłem tak głupi w przedszkolu, ok? Zacznijmy od tego, żebyście nie sugerowali się w ogóle tytułem filmu. W ogóle na niego nie patrzcie. To jest clickbait, zwykły, najzwyczajniejszy clickbait. Ja wiem, że to nic nowego w prawdziwych historiach, ale w tym wypadku to jest jakby 100% clickbait. Nie, on nie ma nic związanego z historią. A to dalej nie zmienia faktu, że ta historia jest po prostu najgorsza. No, zresztą Sami ocencie. Zapraszam do oglądania. Cześć wszystkim, jestem Eli. Czasami jedna katastrofa jest w stanie zmienić życie człowieka w piekło. Mój przypadek jest nieco inny. Wszystkie przypadki tu są nieco inne. Cały ten wasz kanał jest nieco inny nieco bardziej z***any niż reszta. Cudem udało nam się uniknąć wypadku, ale moje życie i tak całkowicie się zmieniło. Było to jakieś kilka lat temu. Któregoś lata rodzice zaskoczyli mnie i powiedzieli, że jedziemy na trzy miesiące na jakąś bajeczną wyspę. Zaskoczyłaś mnie. No, no, jedziemy. Już kurwa, widzę jak jedziecie na wyspę. Się nie zesrajcie w tym aucie jak będziecie przez ocean pierdalać. Na jakąś bajeczną wyspę, gdzieś w Azji. Hmm, czyżby Wuhan? Wiecie, ty, tu by się zgadzał wtedy. Mieli wynająć willę i w ogóle przez całe lato mieliśmy żyć niczym w raju. Tyle, że ja w ogóle nie chciałam tam jechać. Hello? Jakaś pijana czy co? Jak można nie chcieć jechać na bajeczne wyspy? Trwa ciszej tam na podwórku. Wie mi tu śmieciarą teraz. Jakby walić znajomych. Jakbym miał wybór: 3 miesiące na rajskich wyspach albo wakacje ze znajomymi, to jakby. Ja już nie mam znajomych, ok? To było ostatnie lato w mojej szkole i chciałam je spędzić z moimi znajomymi. Następnego roku porozchodzilibyśmy się po różnych uczelniach i prawdopodobnie stracilibyśmy ze sobą kontakt. Generalnie, jak się chce, to się kontaktu nie straci. Wiadomo, to, to jakby on nie jest taki sam, jak był wcześniej, ale cały czas jest, istnieje, nie? Cały, cały czas jest we wszechświecie. Jakby przykładowo, jak się z kimś mega przyjaźnicie w liceum i potem po liceum się rozchodzicie na różne studia, różne strony świata, to nie znaczy, że przyjaźń się rozpada, jakby dalej możecie się z kimś przyjaźnić, po prostu pisząc mniej, ale dalej się przyjaźnić. Poza tym, moje urodziny są w lipcu. Nie chciałam ich obchodzić na jakiejś wyspie z rodzicami. Za dużo narzeka, dzieciaku. Ja ostatnio swoje urodziny spędziłem przed komputerem. Te, co będą, miałem spędzić fajnie. I co? I koronawirus. Więc nie narzekaj, bo w tym roku prawdopodobnie ponad połowa społeczeństwa nie spędzi urodzin z nikim. A połowa z tej połowy to nawet nie pojedzie tortu sobie zamówić, bo nie może wyjść z domu. Nawet jeśli to faktycznie miał być raj. Ale niestety nikt nie pytał mnie o zdanie. Dziwisz się? Jak ty tyle gadasz, to ja też bym nie spytał. Rodzice już dawno wykupili bilety i nie zamierzali zostawić mnie samej w domu. Krótko mówiąc, nie miałam wyboru. Ja jednak za wszelką cenę chciałam zostać, więc postanowiłam, że nie odpuszczę. Dzieci są poj***ane. Rodzice pracują po 8 do 12 godzin dziennie. Często nawet w weekendy. Chcą wyjechać sobie, odpocząć, wakacje, ale nie! Jakiś poj***any bachor powie, że on chce spędzić te wakacje, które ma co roku, dwa miesiące, ze swoimi znajomymi, których i tak pewnie w końcu spotka. Dzieci. Wiedziałam, że rodzice stracą dużo pieniędzy, ale zrozumcie mnie, to miały być niemal trzy miesiące mojego życia, spędzone tysiące kilometrów od domu i znajomych. No i właśnie tego nie rozumiem! W końcu nadszedł dzień wylotu. Spakowałam swoje rzeczy zgodnie ze swoim niecnym planem i zrobiliśmy generalny przegląd bagażu. Na czulci, siekiera i łopata. Halo, czy ten twój plan to morderstwo? Brałam w tym udział tylko po to, żeby zobaczyć, gdzie mama schowa nasze dokumenty. Jedyne czego potrzebowałam... Ten ojczulek to już się kurde zastanawia co on robi w takiej po***anej rodzince. Wcale mu się nie dziwię, ja bym na jego miejscu już dawno spodolił. ...to zająć czymś rodziców na tyle, żeby wyciągnąć papiery z walizki i schować gdzieś w domu. Uff, ale głupia suka. To chyba będzie moja znienawidzona postać w prawdziwych historiach. I coś czuję, że nie tylko znienawidzona przeze mnie. Mama zadzwoniła po taksówkę, a potem usiedliśmy i czekaliśmy. Stwierdziłam, że to będzie idealny moment na zasianie paniki. Wyszłam na chwilę, zadzwoniłam do centrali sieci taksówkarskiej i odwołałam kierowcę. Mhm. To na pewno tak działa. Na pewno dziecko z głosem pięciolatki odwoła taksówkę tak o. Miałam nadzieję, że gdyby taksówka nie przyjechała, mama zaczęłaby martwić się na tyle, żeby oddalić się od walizki na choćby kilka sekund. Samochód w dalszym ciągu nie przyjeżdżał, i wkrótce rodzice zaczęli się denerwować. Wiecie co? Ja tak patrzę na ten tytuł i ja się nie dziwię, że ta matka chce ją zabić. Jakby ja bym zrobił to samo, nawet teraz. Gdy mama zadzwoniła do centrali, żeby się dowiedzieć, dlaczego nikt nie przyjeżdża, zorientowała się, że to ja utrudniałam wylot. Potem, tak jak założyłam, mama zaczęła panikować, po czym razem z tatą próbowała za wszelką cenę złapać jakąkolwiek taksówkę. Dzięki temu miałam wystarczająco dużo czasu, żeby wykraść plik dokumentów i schować w którejś z szafek. A można tak ciebie schować w którejś z szafek? Najlepiej w tym sejfie ze wcześniejszej sceny i tak, żeby nikt kodu nie znał. Potem popędziliśmy na lotnisko. Rodzice darli się na mnie przez całą drogę i mówili, że jeśli się nie wyrobimy, dostanę odpowiednią karę. Ale jakoś mnie to nie zmartwiło. Wiecie, co jest najlepsze? Że ona próbuje właśnie zrobić wszystko, żeby zostać w mieście ze znajomymi, a nie pomyślała nawet o tym przez chwilę, że może spierdzić rodzicom fajne wakacje i zaprzepaścić około 10-20 tysięcy złotych. W momencie, kiedy ona zniszczy te wakacje, to dostanie taką karę, że znajomych nie zobaczy już do końca życia. A oprócz tego będzie jeść jedzenie stacki i spać na betonie. A wszystko to zamiast drinka z palemką. Byłam gotowa na dosłownie wszystko. Mogli dać mi szlaban, zabrać kieszon. I cokolwiek innego, co mogliby wymyślić. Nie wiesz co, mówisz koleżanko. Trochę się spóźniliśmy, ale i tak mieliśmy czas, żeby złapać samolot. Rodzice prawie przebiegli przez odprawę, a gdy kobieta poprosiła o nasze dokumenty, mama z przerażeniem zorientowała się, że ich nie ma. Nie było czasu, by po nie jechać, więc udało się. Ledwo powstrzymywałam się od krzyknięcia zwycięskiego Hura! Hura! Szuka już lepiej rodziny zastępczej! Ale gdy rodzice spojrzeli na mnie wściekli, dotarło do mnie, że jest źle. <grymne> Mama była gotowa mnie za to zamordować. Też jestem na to gotowy. Trzymam kciuki, oby się spełniło. Moja kara zaczęła się tuż po przyjeździe do domu. Musiałam zająć się walizkami, a potem posprzątać cały dom. W dodatku dostałam szlaban do końca wakacji. No kto? się spodziewał. Mój plan wyglądał nieco inaczej. Nie sądziłam, że zareagują aż tak mocno. Aż tak mocno? Jakby to jeszcze nic. Cieszę się, że masz zęby. Wtedy zaczęłam żałować, że zepsułam tę wycieczkę. Trzeba było jechać na tę durną wyspę, ale pewne wydarzenie całkowicie wszystko zmieniło. Następnego wieczora byłam w swoim pokoju i rozmawiałam ze znajomymi przez telefon. Haha, <kuh> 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 Karma wraca ponieważ miałam szlaban, mogłam z nimi rozmawiać tylko w ten sposób. Po całym dniu sprzątania byłam tak zmęczona, że cieszyłam się, że ten dzień w końcu się skończył. Nagle jednak mama zawołała mnie na dół. Powiedziała, że to coś ważnego. Zeszłam więc i zobaczyłam rodziców gapiących się na telewizor w przerażeniu. W wiadomościach mówili o jakimś rozbitym samolocie. Chwilę później okazało się, że to ten sam, którym mieliśmy lecieć na wakacje. Oszukać przeznaczenie. Ej, nie śmiej się, to był dobry film. To było straszne. Nikt nie przeżył. Jeszcze przez kilka minut dochodziło do nas, że, gdybyśmy zdążyli wczoraj na ten samolot, dzisiaj byśmy już nie żyli. I może byłoby to lepsze, tak dla ogółu historii. Mama zareagowała na to wszystko znacznie gwałtowniej niż ja i tata. Wierzyła, że dostaliśmy drugą szansę. Nie wiedziała, czy to był przypadek, czy tak miało być. Stało się. W każdym razie zmieniła się. Coś w niej pękło. Stała się niesamowicie przesądna. Ej, ja też wierzę w przesądy. Bez przesady, ale wierzę. Kurde, gdzie jest ta podkowa? A najgorsze jest to, że mnie też w to wciągnęła. W kółko mówiła o tej drugiej szansie i że nie powinniśmy więcej kusić losu. To było okropne i dziwne zarazem. Kupiła sobie kilka talizmanów i kadzidełek, które miały odstraszyć złe duchy z naszego domu, czy coś takiego. No i proszę, działają wyśmienicie, duchy uciekają mi jak szalone. Ty, Stachu. No co jest, Wiesiek? Nawet spierdalamy z tej rodzinki, bo jakaś p***a znajdziemy lepszą do straszenia. Dobrze, Wiesiek. Wyobrażacie sobie, że mieliśmy nawet łapkę królika na szczęście? U mnie gdzieś wisi głowa smoka, ale to tak po prostu, nie na szczęście, tak, tak se powisiły. Nie daj Boże, żeby ktoś otworzył parasolkę w domu albo stłukł lustro. Kto normalny otwiera parasol w domu. Jak to powiedziałem, to sobie uświadomiłem, że niedawno bawiłem się ze swoim psem i wkurzałem ją otwieraniem parasola. Właśnie w domu. No tak, tyle, że pytanie było. Kto normalny? Bo jakby wiecie, jeszcze stłuczenie lustra, ok. Zdarza się, nawet mi się zdarzyło, ale jak można otwierać w domu parasol? Tak wiecie, bez zabawy. Tylko tak idziecie, bierzecie parasol, otwieracie, zamykacie, chowacie i koniec. Mama nawet miała swoje powiedzonko. Odpukać w niemalowane. Kto tam? A. Jest coraz gorzej. Pierw głupia nastolatka, teraz szwirnięta matka. Stary, uciekaj póki z tobą wszystko w porządku, bo na tej rodzinie ciąży klątwa. Powtarzała je niemal za każdym razem. Nie chcę nawet myśleć, co by się stało, gdyby zobaczyła czarnego kota przebiegającego jej drogę. Wystarczy wtedy dotknąć guzika. Ja tak kiedyś robiłem, ja wierzyłem w to kiedyś i zawsze jak widziałem kominiarza albo czarnego kota, to zawsze szukałem szybko w ubranie jakiegoś guzika. Teraz akurat nie robią tyle ubrań z guzikami, więc... przypał. Trudno było to wytrzymać. Nigdy nie wierzyłam w przesądy, ale jeśli dzięki temu mamie było lepiej, no to okej. Okay. Jednak po pewnym incydencie zaczęłam się o nią martwić. Dopiero po pewnym incydencie? Ja się o nią zacząłem martwić już w momencie, kiedy ona pukała o drzewo. Kto tam? Razem z tatą poszliśmy do sklepu i po powrocie zobaczyliśmy, że po domu kręcą się obcy ludzie. I dziwnie wyglądali. Chodzili po domu ze słuchawkami w uszach i jakimiś urządzeniami pomiarowymi. Rozumiem, że to mieli być łowcy duchów. Ale coś nie wyszło i są upośledzeni kowboje. Przez cały ten czas mama siedziała w kuchni i przyglądała się im w ciszy. Potem wyjaśniła nam, że byli fachowcami badającymi domy pod kątem zjawisk paranormalnych. Stanęłam i palnęłam, że jak? Co to ma być? Ale palnęłaś? Że jak? Co to ma być? Weź ty się hamuj, kobieto! Bawimy się teraz w pogromców duchów. To było dziwne. Ghostbusters! Problem jednak polegał na tym, że takie sprawy nie były tanie, a mama wydała na to kupę pieniędzy. Teraz się funduszami przejmujesz? A jak zepsułaś rodzicom wieczne wakacje, to co? Bo wtedy dla ciebie jakoś kaska się nie liczyła. Potem odbyliśmy z nią poważną rozmowę o całym tym paranormalnym nonsensie i o przesądach. Powiedziała, że faktycznie mogła przesadzać, ale w dalszym ciągu baliśmy się, że kiedyś wpadnie przez to w kłopoty. I pomyślę, że to wszystko przez... Ciebie, znaczy nie ciebie widzów, tylko przez nią. W tym momencie wszyscy mogliście spokojnie odpoczywać, a tu ząb? Nigdy nie wiadomo. Istnieje mnóstwo sekt, które zwabiają do siebie ludzi na różne sposoby. Po tym wszystkim mama trochę odpuściła ze swoimi przesądami. Ale gdy zbliżały się moje urodziny, wszystko zaczęło się od nowa. Chodzi o to, że urodziłam się 13 lipca. W tym roku wypadał on w piątek. O, piątek 13! To jest chyba najszczęśliwszy dzień na świecie! Legendarna fraza piątek 13 od razu wywołała w mamie niepokój i przerażenie. Powiedziała, że będziemy świętować moje urodziny, ale następnego dnia haha, <laughs> beka! Bo wiecie, ta dziewczyna chciała spędzić urodziny ze swoimi znajomymi i w ogóle całe lato chciała z nimi spędzić a spędzi z po... matką! No beka. Lepiej nie wychodzić z domu w piątek 13, żeby nie kusić losu. O nie, to już nie były przesądy, to była paranoja. Słyszycie to słowo? Paranoja. Dokładnie to się dzieje teraz w Polsce. Gdy powiedziałam, że chciałam zorganizować domówkę, w odpowiedzi usłyszałam najgłupszy argument w życiu. Nie powinno się zapraszać obcych do domu, bo przynoszą nieszczęście, a nawet klątwę. Plus jeden, plus jeden. Jak kiedyś zrobiłem urodziny w domu, to więcej rzeczy było zniszczonych niż ja zniszczyłem przez całe swoje życie, okej? Okay? Szkoda tylko, że tata nic nie zrobił, żeby się temu przeciwstawić. Cały ten czas zgadzał się z nią, nawet jeśli sam w to nie wierzył. Ale ja nie zamierzałam dłużej tego tolerować. To był mój dzień i chciałam go spędzić w taki sposób, w jaki chciałam. Żadne głupie znaki mnie nie powstrzymają. Podobnie mówiłaś na początku i proszę, jak to się skończyło. Obmyśliłam więc plan. Znowu to będzie długi odcinek. Jadłam kolację z rodzicami. Gdy poszli się położyć, po cichu, wykradłam się z domu i poszłam do znajomych. Jedyne z czego nie zdawałam sobie sprawy to stopień paranoi, który dotyczył już wtedy mamy. Bała się, że coś jej się stanie w piątek 13. Po kolacji wysłała mnie do pokoju i zamknęła drzwi na klucz. Co tu się wyprawia? Czy jestem więźniem we własnym domu? Dokładnie tak. Pamiętaj, że to wciąż wszystko twoja wina. Nie miałam złudzeń. Mama oszalała. Nie zamierzałam zostać w domu i żadne drzwi nie były w stanie mnie powstrzymać. No ja widzę, że dzisiaj to nic nie jest w stanie ciebie powstrzymać. Z tym, że więcej tracisz niż zyskujesz. Liczy się to, co jest tu i teraz, nie? Wzięłam kilka prześcieradeł i związałam je razem, żeby zrobić sobie prowizoryczną linę. Widziałam to w filmach. Zeszłam po nich na dół i pobiegłam do znajomych. Co to była za noc? Dawno się tak dobrze nie bawiłam. Największy polski kraszew, największy polski krew, największy. No, ja tu widzę pod tekstik. Ty też? Widzisz? Ja widzę. Co to była za noc? Dawno się tak dobrze nie bawiłam. Czy to po prostu mnie już popierali od tych historii? Tak też może być. Wreszcie mogłam zapomnieć o problemach w domu i cieszyć się czasem ze znajomymi. Warto było dla tej krótkiej chwili zrujnować wylot na wakacje. No, na pewno, zaraz się przekonamy, czy warto. Robiliśmy wszystko. Tańczyliśmy do wycieńczenia. Graliśmy w najróżniejsze gry i, oczywiście, płakaliśmy, bo to mogło być nasze ostatnie wspólne lato. Ale jak wszystko co dobre, impreza musiała się kiedyś skończyć. Gdy byłam pod domem, zaczęłam spinać się z powrotem po prowizorycznej linie. Prawie doszłam do okna mojego pokoju, gdy nagle usłyszałam niepokojący dźwięk. Prześcieradło zaczynało się drzeć od mojego ciężaru. I pyk! Spadnie i se ten głupi łeb rozwali. Chwilę później zaczęłam spadać i krzyczeć w przerażeniu. Mój wrzask obudził rodziców i od razu wybiegli na dwór zobaczyć co się stało. Próbowałam wstać, ale moją nogę przeszywał ostry ból. Kolejny genialny plan zakończony sukcesem. Krzyknęłam po raz drugi. Kurwa! A łapie wszystko boli! Miałam wrażenie, że złamałam nogę. Ja mam wrażenie, że złamałaś, ale wszystkie możliwe prawa logicznego myślenia. Lekarze od razu prześwietlili mi nogę i założyli gips. Cały ten czas czekałam na mamę, żeby usłyszeć jej wykład na temat drugiej szansy i niekuszenia losu. Nie musiałam długo czekać. Ja musiałem, bo już od początku wiedziałem, kiedy powiedziałaś tylko, że obmyśliłaś plan. Pierwsze co mama powiedziała, gdy zobaczyła mnie w gipsie to, a nie mówiłam, to piątek trzynastego. <grym wiosenka> <grym wiosenka> Ej, faktycznie, ale zaorała. Ale tym razem nie zamierzałam dłużej słuchać tych bredni i zaczęłam się z nią kłócić. Powiedziałam, że to wcale nie przez jej głupie przesądy czy znaki, ale dlatego, że musiałam wspinać się do własnego domu na linie. Nie doszłoby do tego, gdyby moja własna matka pozwoliła mi normalnie świętować urodziny z przyjaciółmi. Nie doszłoby do tego, gdybyś ty nie była uparta i głupia. Swoją drogą, technicznie to już mieliśmy sobotę 14., co dodatkowo zaprzeczało jej chorym przesądom. Tymi słowami wreszcie przemówiłam do mamy. Jeszcze sporo rozmawiałyśmy o tym później i nawet poszłyśmy na kompromis. Gdyby mama nie zabrnęła tak daleko, nie musiałabym wspinać się po linie i nie złamałabym nogi. No tak, ale gdybyś ty nie rozwaliła wyjazdu na wakacje, to matka nie zabrnęłaby za daleko, bo byście obie nie żyły. Ale ona też miała rację na swój sposób. Wszyscy mogliśmy zginąć w tamtym wypadku. Głupio ryzykować życie lub zdrowie na marne. Ono jest zbyt cenne i trzeba je chronić za wszelką cenę. To jest takie trochę piekolenie o Chopinie. No jakby ja jestem tego zdania, że skąd wiesz, że samolot by się rozbił, jakbyście wsiedli. Jakby nie wsiedliście i się rozbił. Ale jeżeli byście weszli, to cały czas, cała czasoprzestrzeń i wszystko... We wszechświecie by się zmieniło, by był całkiem inny scenariusz, więc ten samolot mógłby się wcale nie rozwalić i byście dolecieli spokojnie na wakacje. I tam by były spokojne wakacje, a teraz jest co jest. Po co z góry zakładać, żebyście umarli? Jakby nie wiecie, bo nie wsiedliście. Jakbyście wsiedli, to może byście wcale nie umarli. To tak jakbyście za każdym razem wychodząc z domu mieli w głowie to, że zaraz was coś przejedzie, mimo że idziecie tylko z psem na trawnik do ogródka. Chociaż teraz to i tak ludzie cały czas myślą o tym, że umrą po wyjściu z domu, więc... Co za różnica, bo wiecie, koronawirus i te sprawy. No ale mniejsza, już się nie będę tutaj rozgadywał. Jakby z tego co widzę, to ten odcinek już jest mega długi, a mi się kończy miejsce na karcie pamięci i mam mało czasu, więc muszę się z wami pożegnać. Ale mimo wszystko, jak dotarliście do tego momentu, to w komentarzu napiszcie. Hashtag pomarańcze. Bo ten odcinek jest długi, więc hashtag pomarańcze. Więc jak zobaczę taki hashtag pomarańcze w komentarzu, to, to serduszko dam. Nawet. A czemu nie? A na to chwilę się żegnam. Trzymajcie się. Dziękuję za oglądanie i. Po! Część tym, rzuć tym, kręć tym. Mała. Część tym, rzuć tym, kręć tym. Dla nas. Biały iPhone. Fury robią hałas, ty nas nie nienawidzisz, ale ona jest tym zakochana. Kur a puszczona podwórka.